Jesteśmy obecnie w sytuacji takiej, że państwowy organ, Prokuratura Krajowa, zleciła zatrzymanie posła, pomimo tego, że posiada immunitet. Rozebrali Marcina Romanowskiego, nagrywając to, zatrzymali go, przesłuchiwali go zupełnie bezprawnie. Pomimo tego, że mieli pełną świadomość tego, że przysługuje mu immunitet członka Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy, bo Polska była na ten temat informowana miesiąc przed zatrzymaniem Marcina Romanowskiego. Wszystkie te osoby, na czele z Bodnarem, Kornelukiem, powinny zostać natychmiastowo odwołane ze sprawowanych funkcji. A mam nadzieję, że kiedyś za to, co zrobili Marcinowi Romanowskiemu, będą rozliczeni, bo to jest nie tylko kwestia tego immunitetu, to jest przede wszystkim kwestia absurdalnych politycznych zarzutów.